Hejka moi drodzy, z tej strony Deseo. Jesteśmy w kolejnym odcinku z serii Tomb Raider The Last Revelation Challenge No Kills Low Meds. Ostatnio tutaj zaliczyliśmy dwa levele pod rząd. Zabiorę sobie w zasadzie, myślałam tylko apteczkę, ale już jak już są inne rzeczy po drodze, to zabierzmy to. Myślę, że dzisiaj też powinniśmy ze dwa levele zaliczyć, może nawet i trzy, zobaczymy. Dlatego, że nie wiecie, nie zbieramy sekretów tak na dobrą sprawę, tak? Troszkę się boję tego levelu, jeżeli chodzi o ilość zużytych apteczek, bo tutaj panowie będą mnie prawdopodobnie troszkę łoić. O Jezu. Dobra, lecimy z tym koksem. A właśnie, jeszcze może tak, tytuł levelu to KV5. Nutka, słuchajcie, zacna. O Jezus, tutaj jeszcze są. Właśnie. Tutaj jest sekret zaraz obok. Ja sobie go może zabiorę. Tylko żeby oni tu do mnie nie przyszli. Znaczy oni z tamtego pomieszczenia obok do mnie nie przyjdą, ale nie wiem, czy dosięgną mnie tutaj, jeżeli chodzi o strzelanie. Nawet nie. Tu mi po prostu zależy na tej apteczce. Znowu save. Nie wiem, czy uda się to zrobić tak w miarę, wiecie, sprawnie. Dobra. Teraz tak, chodźmy sobie tędy, bo jeszcze kolejną apteczkę mam do zabrania i nie chciałabym, żeby mnie tutaj ktoś przeatakował. On mnie chyba nie dosięgnął, co? Okej. On sobie tu stoi, on nas nie widzi teoretycznie. No dobra, słuchajcie, musimy go jakoś zrzucić. Teraz trochę się cykam, bo nie wiem, ile tych apteczek ja tutaj zużyję, czy też nie zużyję, nie wiem. Cholera jasna.
Okej. Uciekam stąd. Wychodzimy. Nie wiem, czy on tu przyleci. Przyleci tu. Co za szmaciarz. Włazimy na górę. Ja od razu wchodzę tutaj, bo... O Jezu. Serio. Tam jakbym poszła po drugiej stronie, to wyskoczyłby mi samuraj, więc nie opyla mi się to. I teraz tak. Musimy wskoczyć na linę, bo tam jest dźwignia otwierająca główną bramę. Serio. Okej. Nawet, słuchajcie, we mnie nie strzelają jakoś specjalnie. Dobra, główna brama otworzona. Teraz musimy to jakoś mądrze zrobić. On tam biega, słuchajcie, jak osika. Nie wiem, czy tutaj mi też jakiś gość wyskoczy, czy nie. Nie chciałabym go, wiecie, potrącić. A czy ja tędy wyjdę? Zjaniłam to, nie. Jak ja mam stąd wyjść teraz? To tak nie działa. Mhm. Szkoda. <clears throat> Muszę wyjść tym tutaj na wprost. Okej. Raz kozia. Okej, dawaj, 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 dawaj. On tutaj jest. Nie wiem, czy ja go nie zabiję. Nie, słuchajcie, nie postrzeliłam go. Boże, postrzeliłam, nie przejechałam go, co ja chrzanię. On mi tutaj nie powinien teoretycznie przyjść do tego pomieszczenia. Dlaczego się zatrzymuję i wychodzę? Dlatego, że jest tutaj apteczka. Tylko nie pamiętam, czy tu u góry, czy tu troszkę dalej. Nie, nie tutaj. To czyżby dalej? <gasps> Ej! On jednak tu jest! Przyszedł tu! Co za skurczybyk, no to load. Jeszcze tego nie zasejwowałam. No co za tempa dzida. O nie, nie możemy tego tak zrobić. Ja pierdzielę. Tak mi ładnie wtedy poszło. No musiałam to zjanić. No. No cholera jasna. Jak to zrobić?
Tak mi dobrze poszło. A ja to po prostu schrzaniłam. Wiecie co? Chodź tutaj. Bo on jest szybki. No i nie da się tak. Ja pierdzielę. Jak to zrobić? Nie ma go, nie ma go. Siadaj. Jezus. Czekaj, od razu to słuchajcie. Nie, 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 nie. Od razu to zasejwuj. Okej, nie zatrzymuję się tam na tą apteczkę, nie będę ryzykować walić. To słuchajcie, jedziemy. A tu była jako pierwsza. No dobra, niech będzie. Niech tak będzie, moi drodzy. Okej. Nie wiem, czy tam nie będzie żadnych samurajów. Tutaj jest na dół zejście po sekret, ale ja nie zbieram sekretów w tym challenge'u, więc narka. Boję się, że to może być ktoś, kto mnie tutaj... A tu jesteś. O ty dziadzie. No, no. Niech to się rozwali. Dobra. Okej, jesteśmy prawie, kochani, na samym końcu. Jesteśmy bliżej jak dalej. Tutaj taki patent mam, żeby nie zabijać, kochani, tych wszystkich mośków. Dawaj, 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 dawaj. Wiecie, którzy nam się tu pojawiają i będą do nas strzelać, to po prostu cały czas przy tej krawędzi się poruszamy, aż do wjazdu w taką wnękę. O, właśnie tutaj. I to będzie koniec levelu.
Fools! The Croft woman has outsmarted you, yeah? And now she escapes. The amulet, Herr von Croy. It talks of the priest, Semerkhet.
Semerkhet.
Mon Dieu, Lara?
Jean-Yves, my faithful friend.
I fear this is not a social visit.
Only if you want Von Croy gate-crashing the party.
Von Croy?
I think he was looking for this.
The Amulet of Horus. An almost legendary artifact. So, you have found and opened the tomb of Set. This doesn't bode well. Translating from the Hebrew, he who removes the amulet shall once more release the dark power of Set. And Set saith, I am the shadow across the sun. I am the bringer of plagues. My wrath will consume all lands and shall be ceaseless.
The power to summon the sun god Horus to rebind the evil Set shall only be revealed to the bearer of the amulet within the temple of Semerkhet at Karnak.
The ceremony is complete as the armor of Horus summons the sun god. The armor of Horus. At the dig site in Alexandria, my men talk fearfully of this.
The armor must also be Von Croy's goal.
Only one so ignorant of the prophecies would dabble with such a prehistoric evil. Ah, yes. Releasing Set. But how could you have known, my dear?
Time to put things right and remove a thorn in my side in the process.
I dobrze, moi drodzy, jesteśmy w kolejnym etapie. Ja sobie to od razu oczywiście muszę zasejwować. Nie byłabym sobą. Etap nazywa się po prostu Temple of Karnak. Też bardzo przyjemny level. Tutaj bardziej największe zagrożenie, które może mi się tutaj coś dziać, jest od skorpionów, które zatruwają. One będą stanowić dla mnie największe zagrożenie. Wybaczcie, że mówię tak przez nos, ale standardowo, moi drodzy, alergia, no i nic na to nie poradzę. Czy ja powinnam generalnie iść po sekret? Prawdopodobnie tak, bo są tam apteczki. Co prawda ich mało tutaj zużywamy. Do tej pory, jak to tam wygląda? Do tej pory jest zużyta jedna mała, ale to z tym tutaj różnie może później być. Tutaj niestety są też te skorpiony cholerne. Tutaj jest akurat są naboje do Shoguna. Tam musimy się dostać, porozwalać, bo ja wiem, że tam na 100% jest gdzieś apteczka. No i tu jest teraz się, kochani, problem zaczyna, ponieważ ona będzie mi nacelowywała na te skorpiony, a ja nie chcę tego bardzo. Właśnie tam, gdzie chcę iść, to będzie chyba apteczka. Chociaż chyba, że nie będzie, ale flary też mi są dość mocno potrzebne. Tym bardziej w późniejszych etapach, bo będzie dość ciemno niestety. Ja sobie to zapiszę. Okej. Teraz możemy sobie to rozwalić. Jest apteczka też. No i dobrze. Teraz musimy jakoś spierdzielić przed tymi małymi dziabągami. Jak ja się cieszę, kochani, że ja mogę sejwować. To jest jakieś niesamowite. <laughs> Miałam dość tego challenge'a do Tomb Raider 3. Powiem Wam, że ten challenge był dla mnie największym wyzwaniem. To jest w ogóle bezwzględne. Challenge do TR2 również był ciężki, w zasadzie niewykonalny, bo użyłam tam kilku corner bugów, czego robić nie powinnam. Nie chciałam tego robić. Natomiast, no niestety, Do trójki mój challenge był najgorszy. Moi drodzy, tutaj w basenie nie musimy tak na dobrą sprawę pływać, ale są tam sekrety, z tym, że chyba tam będą jakieś, o tu coś jeszcze jest, flary, nie wiem, czy nie będą apteczki, takie wiecie, lightowe sekreciki, gdzie specjalnie jakoś nie trzeba się zapuszczać nie wiadomo gdzie, a może być apteczka bądź flary, to my sobie to po drodze weźmiemy. Nie będziemy oczywiście wszystkiego. Ja bym chciała to otworzyć, mogę? Zapiszę, bo nie wiem, czy mi już powietrza wystarczy. Tak na dobrą sprawę. Powinno, bo tutaj powinno być jeszcze jakieś wypłynięcie po drodze. Właśnie. Czy tutaj coś jest? Tak, tu jest pierwszy sekret. I to są bełty. Nie tylko. Dobra, lecimy dalej. Tu będzie takie beznadziejne wpłynięcie, którego nie cierpię. Okej. I co mamy znowu? O, ale jest apteczka, więc warto było. I nie tylko. Mamy sporo tych naboi. Tylko znowu będziemy musieli, wiecie, wypłynąć tutaj po drodze, bo na drogę powrotną nam tego powietrza na bank nie starczy. To nawet nie ma o czym mówić, więc pierwsze co robimy, to wypływamy tu. Dobra. Okej. I to jest też etap, do którego będziemy wracać. To nie jest tak, że ja zakończę tutaj za chwilkę, bo tak na dobrą sprawę za chwilę zabawę w tym poziomie i ja już tu nie wrócę. Nie, nie, my będziemy wracać. Teraz pomiędzy tymi levelami najbliższymi będziemy się przemieszczać bardzo często. Dobra. Wskakujemy na górę, bo jest tutaj przedmiot, który będzie nam potrzebny. Dokładnie. Tu chyba z rozbiegu, bo inaczej Larkcia nam nie doskoczy. Dobra. Raz ciach, ciach, rączka z jednej strony, z drugiej. Tam są jeszcze jakieś znajdźki. Okej, co tu mamy? Naboje, naboje. To ja sobie to daruję, moi drodzy. A tutaj? Tutaj mamy Szoguna po raz setny. No tak, tutaj niestety te bronie, stety, niestety są nagminne do zbierania. Tak jest. Pokazuje nam pomieszczenie, do którego za chwilkę się udamy. Tam widzicie, u góry jest przycisk. Będziemy musieli go wtrnić. Tutaj jakiejś większej filozofii nie mam. Tak jak mówię, tylko te skorpiony mogą nam największą krzywdę tutaj poczynić.
Okej. Chciałabym zasejwować. Dobra. Panowie już się tutaj na mnie czają. <laughs> Okej, lecimy do tego miejsca, które było przed chwilką nam pokazane. A dojdziemy tam, kochani, tędy. Tutaj też są znajdźki do góry, można wejść i pozbierać. Ale nie dziś, nie przy tym challenge'u. O, kolejny pan szukający wrażeń. Od razu, moi drodzy, bez zastanowienia wlatujemy tu. Tutaj, kochani, u góry jest czołgany, jest sekret, ale już się tak obłowiłam póki co w tych apteczkach. Jak to wygląda? 15, 15 dużych, że naprawdę serio, jeżeli apteczka nie będzie nam leżała pod nogami, to na chwilę obecną sobie daruję. Jeszcze gdybym, słuchajcie, pomęczyła się bardziej z tym levelem z jeepem, chociaż ciężko by było, naprawdę byłoby ciężko. Nie wiem, co by się musiało stać, żebym to zrobiła, ale gdybym się pomęczyła dłużej i gdybym to zrobiła bez apteczki, to może jeszcze bym sobie narzuciła, słuchajcie, tutaj no kills, no meds, <laughs> ale nie, nie byłoby to możliwe. Nie wierzę w to, że jest to w jakikolwiek sposób możliwe. Uuu, tam...
No.
<gasps> Boże, chciałam wziąć apteczkę, czujecie to, ale by była lipa. Chciałabym, żeby tutaj ten skorpion przyszedł, dlatego że ja potrzebuję tam włożyć łapkę, a on mnie może zatruć. Chodź tu. Okej. O, zatruł mnie czy nie? Nie. Nawet nie. Nawet nie, moi drodzy. Okej. Tylko czemu ja tu zaskoczyłam? Na dobrą sprawę. Nie potrzebuję tu być, wiecie? Ale dobra, zabiorę sobie tą apteczunię. No, nas tu teraz... My tutaj teraz nie jesteśmy potrzebni, ale okej. Dobra. Czołgamy się tędy i będziemy musieli się przedostać jeszcze przez jedno pomieszczenie, które teraz się nam otworzyło. I zakończymy pewnie ten level. No, niestety. I tak będziemy krążyć i krążyć. To jest właśnie urok tego Tomb Raider 4.
I to, słuchajcie, stanowiło dla mnie ogromne wyzwanie, grając w to po raz pierwszy. Wydawało mi się, że w ogóle było takie zdziwienie. Pamiętam, że przeszłam, chyba ten kolejny level będzie taki, że można go opuścić w zasadzie w 3 minuty. I było takie moje zdziwienie, co jest grane, o co chodzi. Przecież ja tutaj nic nie zrobiłam. No tak, bo nie zebrałam kilku ważnych przedmiotów. A to jest dość istotne, aby móc ruszać dalej pomiędzy kolejnymi poziomami. Także to niestety tak wygląda. Ok, teraz pójdziemy sobie, bo oprócz tego, że to nam się tam ta waza, wiecie, obniżyła. Słyszę już te dziabągi. No, by mnie, słuchajcie, uciapał, widziałam to. To też tutaj już do ataku się szykujesz. No i lecimy do kolejnego etapu. Myślę, że jeszcze sobie go też zaliczymy dzisiaj. Ej, on jest zamknięty. Czegoś nie zrobiłam. Tylko pytanie czego? Nadpisałam to, prawda? Czekajcie, czegoś nie zrobiłam, tylko myślę czego. No chodź tutaj. No ja muszę machnąć sobie tutaj. Może tam na dole była jakaś dźwignia, która... Nie, chyba muszę ten pierwszy, wiecie co? Ten artefakt pierwszy włożyć. Chyba tak. A ja sobie już tak poszła, widzicie? Ja to jestem, słuchajcie, niedopolona. Więc muszę to powtórzyć. Dobra, zobaczmy, co będzie, jak włożę ten pierwszy artefakt. Dokładnie tak. Tego nie zrobiłam, moi drodzy, więc bardzo Was przepraszam. Musicie jeszcze raz zobaczyć, co ja tutaj odczyniam i wyczyniam. Więc jeszcze raz przejdziemy się tą drogą. Nie będę Wam tutaj nic ciąć. Lecimy z tym na surowo. Na razie wydaje się, tak z mojej perspektywy, nie wiem jak z Waszej oglądając, ale myślę, że macie podobne odczucia. Na razie wydaje mi się to dość nudne. Nic się takiego wymagającego tutaj nie dzieje, ale myślę, że będą gorsze momenty. Będą nawet bardzo złe momenty. Także spokojnie, wszystko przed nami. W każdym challenge'u te pierwsze levele były takie, wiecie, no mało wymagające, tak na dobrą sprawę. Oczywiście, jeżeli mówimy o naszych challenge'ach.
Okej. Lecimy. Też tutaj nie ma zbytnio jakichś takich skrótów, które można by było wykorzystać. Tutaj już autorzy zadbali o to, aby ta mapa jednak była taka... O nie! Dobra, ja sobie to zapiszę, wiecie? Okej. Wow, ale mnie, słuchajcie, straszą. Dobra. Leć, moja młoda, leć. Odleć. I zmieniamy, słuchajcie, kolejny etap. Tak jest. I to, moi drodzy, nazwa tego levelu to Great High Postal Hall. Nie wiem, jak to się czyta, ale niech będzie. Załóżmy, że w ten sposób. Ok. Lecimy przed siebie. Też to zaliczymy, słuchajcie, za pierwszym razem, tak na szybko są flary. A tutaj panowie mi wyskoczą, prawda? Czy nie? Czy to na razie tylko skorpiony? Bo tamtędy muszę iść. Cholera jasna. To tutaj mi chyba panowie wyskoczą. U góry generalnie jest bardzo, bardzo dużo znajdziek. Ale ja ich nie potrzebuję notabene. Dlatego, że no, odczyniamy tutaj challenge'yk, więc sobie to darujemy. Zobaczę jeszcze tutaj tylko po drodze, czy nic takiego nie ma. Żeby nie było. Tu są naboje, ja ich nie chcę. Nie, chyba, moi drodzy, nic takiego, co mogłoby mi się przydać. Więc lecimy przed siebie. Tak naprawdę ten level służy nam tylko po to, aby przelecieć do kolejnego. Tak, wiem, że jest to trochę chore, ale niestety tak to wygląda. Idę tutaj tędy, tylko po to, moi drodzy, żeby sprawdzić, czy jest tu jakaś znajdźka. Jest znajdźka. O, ale mamy apteczkę. To amunicję sobie darujemy. Albo słuchajcie, jak już leży pod nogami, to zabierzemy, co? Niech będzie, niech stracę. Bo dołem teoretycznie też dało się iść. Dobra, zeskakujemy w dół. Lecimy, bo żeby nas tutaj, moi drodzy, te skorpiony nie zaatakowały. Mamy cutscenkę.
After her!
No i dobra, moi kochani. Tutaj ta droga będzie nas prowadzić do kolejnego nowego etapu. Ja sobie oczywiście tam zasejwuję, zakończymy to w tym miejscu. I są dwa wyjścia. Tam widzicie jest wnęka, ale tam będziemy potrzebować klucz. My musimy się udać tędy. O, i apteczka nam tam leży, to my ją oczywiście zabieramy. No i oczywiście jak powrócimy później do tego levelu, to jak widzieliście, Von Croy przyjechał z dużą ekipą tutaj samurajów, więc niestety będziemy się musieli z panami jakoś ogarnąć, ale no niestety ja ich nie zabiję, będziemy musieli ich omijać. No i co? Lecimy do następnego etapu, ale na dzisiaj to już by było tyle. Tutaj się spotkamy w następnym odcinku. Tytuł tego to Sacred Lake. I tutaj się słyszymy w następnym odcineczku. Ja Wam serdecznie dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Do usłyszenia, moi drodzy. Pa, pa.